Spider-Man w czarnym kostiumie symbiotycznym z Comic-Con 2012 roku. Ta minifigurka została wydana jako ekskluzywny przedmiot podczas wydarzenia San Diego Comic-Con w 2012 roku. Jej wartość to 865 dolarów, co w przeliczeniu daje 3601 polskich złotych. Deadpool Duck to postać będąca połączeniem Deadpoola z uniwersum Marvela i Kaczora Donalda z Disneya, stworzona jako ekskluzywna figurka na Comic-Con 2017 rok. Jej wartość to 900 dolarów, co w przeliczeniu daje 3747 złotych. Chłopiec Quattro w limonkowej koszulce i niebieskich spodniach. Chłopiec Quattro był pierwszą i jedyną figurką Quattro, jaką kiedykolwiek wydało LEGO. Jej wartość to 950 dolarów, co w przeliczeniu daje 3955 złotych. Minifigurka Spidermana pochodzi z gry na PlayStation 4 Marvel s Spider-Man, stworzonej przez Insomniac Games. Jej wartość to 1137 dolarów, co w przeliczeniu daje 4736 złotych. Finch Dallow, rzadkość minifigurki wynika z późnego dodania tej postaci do zestawu, przez co tylko niewielka liczba zestawów zawierała tę konkretną minifigurkę. Jej wartość to 1157 dolarów, co w przeliczeniu daje 4817 zł. Jean Grey, ubrana jako Phoenix, znana ze swoich zdolności telepatycznych i telekinetycznych. Figurka została wydana jako ekskluzywny przedmiot podczas San Diego Comic-Con, SDCC, w 2012 roku. Jej wartość to 1288 dolarów, co w przeliczeniu daje 5362 zł. Batman Zebra to wersja Batmana w pasiastym zebrowym kostiumie wydana jako ekskluzywna minifigurka na Comic-Con w 2019 roku. Jej wartość to 1312 dolarów, co w przeliczeniu daje 5462 zł. Shadow Leonardo z Comic-Con to alternatywna wersja Leonardo z serii Wojownicze Żółwie Ninja, charakteryzująca się ciemniejszą kolorystyką i często przedstawiająca bardziej surowy charakter. Jej wartość to 1453 dolary, co w przeliczeniu daje 6049 zł. The Collector to postać minifigurki LEGO wydana jako ekskluzywna figurka podczas San Diego Comic-Con w 2014 roku. Bazuje na postaci Taneleera Tivana z Marvel Comics, znanego również jako The Collector. Jej wartość to 1500 dolarów, co w przeliczeniu daje 6245 zł. Mistrz Jedi Yoda w koszulce Ny Hart, wydany w edycji specjalnej podczas Toy Fair 2013 roku. Jej wartość to 1700 dolarów, co w przeliczeniu daje 7078 zł. Wydany jako ekskluzywna figurka na Toy Fair 2012 rok, przedstawia ikoniczną postać Tony'ego Starka z uniwersum Marvela. Jej wartość to 1828 dolarów, co w przeliczeniu daje 7610 zł. Klasyczny strój Milesa Moralesa to tradycyjny czerwono-czarny kostium noszony przez Milesa Moralesa w grze wideo Spider-Man Miles Morales, ekskluzywnej dla platformy Sony PlayStation wydanej w 2020 roku. Jej wartość to 1895 dolarów, co w przeliczeniu daje 7889 zł. Szeryf Deadpool to wariant postaci Deadpoola z komiksów Marvela przedstawiony jako szeryf, który był dostępny wyłącznie podczas San Diego Comic-Con w 2018 roku. Jej wartość to 2034 dolary, co w przeliczeniu daje 8468 zł.
Ekskluzywna minifigurka Green Arrow z Comic Con 2013 roku przedstawia postać Olivera Queen, znanego również jako Green Arrow z komiksów DC. Jej wartość to 2079 dolarów, co w przeliczeniu daje 8656 zł. Bobafeet z Cloud City stała się ulubieńcem kolekcjonerów i fanów dzięki przedstawieniu jednej z najpopularniejszych i najbardziej kultowych postaci w uniwersum Star Wars. Jej wartość to 2104 dolary, co w przeliczeniu daje 8760 zł. Spider-Woman, której minifigurka LEGO była ekskluzywna na San Diego Comic Con 2013 rok, przedstawia Jessicę Drew z komiksów Marvela. Jej wartość to 2600 dolarów, co w przeliczeniu daje 10 825 zł. Chromowana złota wersja C3PO została wydana jako minifigurka LEGO w edycji specjalnej, aby uczcić 30-lecie Star Wars w 2007 roku. Jej wartość to 3054 dolary, co w przeliczeniu daje 12 715 zł. Ta wersja Supermana oparta jest na postaci superbohatera z komiksów DC noszącego czarny kostium, który został wydany jako ekskluzywna figurka na San Diego Comic Con 2013 rok. Jej wartość to 5000 dolarów, co w przeliczeniu daje 20 817 zł. Spider-Man z charakterystycznymi czerwonymi dolnymi nogami został przedstawiony jako ekskluzywna postać na San Diego Comic Con w 2013 roku. Jej wartość to 5500 dolarów, co w przeliczeniu daje 22 899 zł. Pan Gold, znany również jako Mr. Gold, seria 10, to minifigurka w limitowanej edycji z serii LEGO Minifigures. Wyprodukowano jedynie 5000 egzemplarzy, z których każdy posiada unikalny numer seryjny. Postać jest w całości złota. Jej wartość to 6252 dolary, co w przeliczeniu daje 26 030 zł. Jeśli film się Wam podobał, nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji oraz komentarzu. Dzięki.